Kamila Brodowska i Piotr Wawer z kompanii teatralnej Mamro, działającej na co dzień w Białołęckim Domu Kultury. Zespół tworzą miłośnicy teatru, kierowani przez Grzegorza Reszkę. W repertuarze mają przede wszystkim spektakle lekkie, żartobliwe, bo mottem członków kompanii teatralnej Mamro jest maksyma śmiejąc się, prawdę głosić. Nagradzani na wielu festiwalach teatrów amatorskich działają już blisko sześć lat, ale czy sami myślą o sobie, jesteśmy amatorami?
Jesteśmy amatorami w znaczeniu słowa kochać to, co się robi i to, czym się zajmuje, więc poświęcamy większość, jeżeli nie cały swój wolny czas na tworzenie teatru, bo oprócz tego zajmujemy się tysiącem innych rzeczy. Jesteśmy listonoszami, muzealnikami, urzędnikami państwowymi, przyszłymi studentami, obecnymi studentami, bądź przeszłymi studentami, ale każdą wolną chwilę poświęcamy teatrowi i oczywiście, jeżeli mamy możliwość uczestniczenia gdzieś w warsztatach i zajęciach prowadzonych przez profesjonalistów, to staramy się w nich uczestniczyć. Fakt, że nie mamy zawodowego wykształcenia w tym kierunku, bynajmniej nas nie deprymuje. My po prostu kochamy scenę, kochamy na niej przebywać i staramy się robić to najlepiej, jak potrafimy.
No właśnie, jak się zbiera taką grupę osób, które chcą robić coś niezwykłego i ile czasu tak naprawdę na to poświęcacie? W tygodniu, w miesiącu?
Poświęcamy na to dwa dni w tygodniu, czyli w poniedziałki i czwartki mamy próby. Jeżeli jest potrzeba i konieczność, to oczywiście robimy to jeszcze częściej, częściej się spotykamy. Ale to nam w zupełności wystarcza na tę naszą wspaniałą zabawę, bo jeszcze chciałem tu nawiązać, że zawodowcami jesteśmy wszyscy. Tylko nie w tej materii, nie w materii aktorstwa.
Czyli jak najbardziej możecie przynosić doświadczenie z życia zawodowego na tę scenę teatralną. Czy to się przydaje? Czy to, że jesteście na co dzień nie aż tak bardzo skupieni na tej grze teatralnej, że macie swoje życie, które zupełnie różni się od takiego życia aktora profesjonalisty, pomaga wam w inny sposób spojrzeć na to, co później wystawiacie na scenie?
Oczywiście przede wszystkim nie mamy przymusu grania, więc gramy, bo chcemy i gramy, ponieważ to kochamy. Nie gramy, bo o mój Boże, muszę zarobić na czynsz i kredyt. Więc jakby takie myślenie pragmatyczne o sztuce aktorskiej zupełnie nas nie dotyczy. A nasze doświadczenia codzienne na pewno się jakoś na granie przenoszą. Ja na przykład w jednym spektaklu używałam min mojego psa. I dzięki temu, że mogę z nim dużo przebywać i chodziłam z nim na szkolenie i widziałam, jak on się zachowuje, to mogłam to przełożyć na jedną z postaci. Więc tak, życie codzienne przekłada się.
Ja się też cieszę i przede wszystkim się z tego cieszę, że my nie musimy, my chcemy. I dlatego między innymi zawsze wolę używać słowa teatr miłośniczy, a nie teatr amatorski, bo to chyba bardziej oddaje sedno sprawy. A jeżeli chodzi o przekładanie się życia na teatr i teatru na życie, to chyba jedno z drugim się wymienia bez przerwy i praktycznie, tak jak zawsze mówię, w teatrze możemy się nauczyć życia i w życiu możemy się nauczyć teatru.
No właśnie, tutaj pan poruszył bardzo ważną sprawę, jeżeli chodzi o samo nazewnictwo. Teatr amatorski, nie lubicie tego?
Nie, nie, to nie jest tak, że nie lubimy. Ja myślę, że z tym ma większy problem środowisko zawodowe.
Bo oni przede wszystkim podkreślają bardzo wyraźnie, że my jesteśmy amatorami. Ja osobiście lubię słowo miłośniczy, bo ono bardziej oddaje to, co robimy. Natomiast, tak jak mówię, to teatr zawodowy ma z nami problem, a nie my z nimi, bo często bywa tak, że publiczność sama pokazuje nam, że nie chwaląc się i nie będąc przesadnie skromnym, w wielu momentach jesteśmy lepsi od zawodowców.
I też występujecie na profesjonalnych deskach, czyli w teatrach państwowych, na przykład Teatr Ochoty. Niedawno wystawialiście tam już po raz kolejny zresztą sztukę Epopeja, tę sztukę, która jest nagradzana chyba najczęściej. Praktycznie wszędzie, gdzie się z nią pojawicie, dostajecie nagrody. Czy tak jest w rzeczywistości?
Tak, czasem jest ta sztuka obsypana gradem nagród na jednym festiwalu i praktycznie, jak to się nieładnie mówi, zgarniamy wszystko, co można. Czasem z jakiegoś powodu jesteśmy nie w tym miejscu, co potrzeba, w związku z tym trudno nas nie docenić, więc dostajemy jakąś tam trzecią nagrodę, ale chyba się jeszcze nie zdarzyło tak, żebyśmy byli na jakimś przeglądzie czy festiwalu i nie otrzymali. Było tak?
Tak, zdarzyło się na jednym z festiwali, gdzie usłyszeliśmy od jurorów, a właściwie od jednego z jurorów bardzo zniesmaczonego, że on się w teatrze nie lubi śmiać. Właściwie nie pozostawił nam żadnego komentarza, ale zostawiliśmy mu ten margines. Każdy do teatru chodzi na to, co lubi. Jest to tak rozmaita sztuka, że każdy znajdzie coś dla siebie, więc zebraliśmy to doświadczenie, grzecznie wróciliśmy do domu pracować dalej.
Dalej pracujecie właśnie nad tymi sztukami, które mają przyprawić ludzi o ogromny ból brzucha, o łzy ze śmiechu właśnie. To nie zawsze są sztuki, które mają wywołać po prostu śmiech. Często zmuszają nas do zastanowienia się, ale my żyjemy w zwariowanym świecie.
Tak, to znaczy my się staramy, żeby to nigdy nie były sztuki, które będą śmieszne tylko dla śmiechu. To jednak, że nam się zarzuca kabaretowość, nie jest do końca racją, bo staramy się zawsze, żeby to było bardzo wyciągnięte z życia i te sztuki, żeby były bardzo życiowe. Po prostu na co dzień mamy tyle rzeczy niedobrych, smutnych i przytłaczających, że naprawdę nie musimy się tym katować jeszcze w teatrze, ale to, że czerpiemy z życia i to, że te sztuki się rozwijają razem z nami, razem z sytuacją, która jest właśnie, jeszcze wracając na chwilę do epopei, to jest sztuka, która rozwijała się razem z nami i która nadal pozostaje aktualna i też rozmawialiśmy o niej, że chyba grać ją będziemy, dopóki ona będzie aktualna. Nie będziemy siebie i jej katować w momencie, jeżeli zacznie być jakaś taka niecodzienna.
To może jeszcze powiedzmy słuchaczom, o czym jest dokładnie ta sztuka Epopeja.
Jest o tym jednym zdaniem. Jak się w Polsce kręci filmy w momencie, jeżeli do tego włączy się polityka? Polityka i sponsorzy, ale taka polityka nie tylko w znaczeniu rządowym, ale ogólnie sytuacja, gdzie każdy chce coś ugrać dla siebie, a ma do tego film wielkiego reżysera, do którego myśli, że coś od siebie wstawi. I, i właśnie mamy sytuację, że przy nagrywaniu filmu historycznego na przykład współcześni sponsorzy chcą umieścić swoje produkty albo wycofają pieniądze. I co wtedy taki reżyser ma zrobić?
Gracie w różnych miejscach. Jest to albo Dom Kultury, albo właśnie Teatr Ochota, czyli sceny zupełnie profesjonalne, a takie najbardziej Dziwne miejsce, w którym zdarzyło Wam się zagrać. Czy są takie miejsca?
Są na pewno. Ja myślę, że ostatnia, jedna z ostatnich epopei, czyli w Jeżowem, prawda? Tam jest przesympatyczne, przecudne miejsce. Natomiast warunki sceniczne są zerowe praktycznie, bo nie wiem, Kamila, ale jeżeli ta scena miała szerokości ze dwa i pół, trzy metry, to chyba wszystko, prawda? I my w te kilkanaście osób mimo tego zmieściliśmy się tam i zagraliśmy epopeję. Także to było niesamowite przeżycie. Jeszcze na dodatek, żeby było weselej dla chyba bodaj pięciu czy sześciu osób, tak?
Nas było na scenie dwanaścioro, a było jedenaścioro widzów, gdzie nie było wyciemnień, gdzie ta scena była miniaturowa. Właściwie na przestrzeni dla dwóch osób musiało się ścieśnić siedem osiem w mundurach wojskowych z bronią, flagami, hełmami i tym podobne. Ale było cudownie i to chyba jest jedno z naszych najcieplejszych wspomnień grania, bo atmosfera była niesamowita. Rzeczywiście była niesamowita i grało tam się cudownie i jak tylko skończyliśmy grać, to od razu powiedzieliśmy, że nie, my tu musimy wrócić zagrać jeszcze raz, bo miejsce zupełnie magiczne.
To już tak na koniec, czego można życzyć kompanii teatralnej Mamro?
Osobiście życzyłbym kompanii teatralnej Mamro jak najdłuższego trwania. Pięć lat kompanii teatralnej Mamro to jest już coś. Jeżeli kompania przetrwa następnych pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, co daj Boże zdrowie. Jeżeli dochowamy się następnych dzieci teatralnych, bo już pierwsze mamy, ja myślę, że to będzie coś fantastycznego, bo są w Polsce takie teatry, gdzie są całe rodziny, młodsi, starsi, łącznie już z dziadkami. Ja już nie mówię o Fredreum, najstarszym teatrze amatorskim czy miłośniczym w Polsce, ale jest jeszcze parę takich, które mają po naście, dwadzieścia lat.
Czego życzyć na koniec kompanii teatralnej Mamro? Żebyśmy nie zgubili tego błysku, dzięki któremu się zeszliśmy i wytrzymaliśmy ten czas. Bo to jest taka atmosfera i takie lubienie się nawzajem i lubienie przebywania i robienia czegoś ze sobą. Taki niesamowity dreszcz w sobie, że ojej, dzisiaj mamy próbę, jutro mamy próbę. Fajnie. I chcemy ze sobą przebywać, chcemy ze sobą tworzyć i żeby gdzieś tego nie zgubić. I też staramy się, bo tu dużo słów padło dobrych, bardzo dobrych na temat naszych nagród i wygrywania, ale też staramy się jechać, żeby zagrać, nie jechać, żeby wygrać. Nigdy w ten sposób nie myślimy, tylko żeby to zawsze było jakieś spotkanie z nowym miejscem, z widzami, albo ze starym miejscem i z dobrymi znajomymi i żeby nigdy nie zagubić myślenia robienia teatru dla wielkiej frajdy.